Barbórkowe uroczystości w naszym regionie to już tradycja. Jednym z akcentów górniczego święta są karczmy piwne i babskie combry.
My, przypuśćmy, pracujemy cały rok szczerze, uczciwie i to spotkanie nas trzyma, nas mobilizuje po prostu. Jak tu mówię, nie ma podziału na gorszych, lepszych. Dzisiaj tu nie ma, że kierownik, inżynier czy dyrektor. Jesteśmy tutaj równi. I to jest bardzo potrzebne dla ludzi.
To jest dzień, który odpoczywamy, nie jesteśmy w pracy, spotkać się, uczcić też pamięć tych, którzy już nigdy nie mogą zasiąść przy tych stołach. Jest przyjemnie i spotkać się i powspominać fajne czasy.
Takie miłe spotkanie z kolegami, podsumowanie roku. No i coś, co po prostu daje troszkę swobody i luzu.
Barbórkowa biesiada organizowana przez NSZZ Solidarność ZG Polkowice-Sieroszowice w hali widowiskowo-sportowej odbyła się już po raz kolejny. W tym roku wzięło w niej udział około 1100 górników.
Nasza hala sprzyja ku temu, aby tworzyć właśnie spotkanie górników i między innymi dzisiaj jest pierwsza karczma, która jest organizowana u nas. No i trzeba powiedzieć, że za tydzień mamy też dwie karczmy, między innymi karczmę centralną kombinatu, także dla nas też to jest duży, duży zaszczyt i wyzwanie przede wszystkim.
Oficjalne uroczystości barbórkowe zaplanowano w Lubinie na piątek 2 grudnia. Tego dnia w Centrum Kultury Muza odbędzie się ceremonia wręczenia odznaczeń państwowych kordzików i szpad górniczych. Następnie ulicami Lubina przejdzie pochód Lisa Majora, zaś w niedzielę 4 grudnia w kościele świętego Maksymiliana Kolbe zostanie odprawiona uroczysta msza święta w intencji górników i ich rodzin. Pod pomnikiem Jana Wyżykowskiego oddany zostanie hołd odkrywcy polskiej miedzi.